Gdańsk. Słuchaj od rana.
Radio było jego pasją już od najmłodszych lat, kiedy wspólnie z bratem tworzył pierwsze domowe audycje. Tomasz Klinger swoją reporterską pracę w Polskim Radiu rozpoczął już jako licealista. Przez piętnaście lat był także producentem Telewizji Polskiej. Od czterech lat związany jest z newsroomem Radia Gdańsk. Odpowiada za przygotowanie serwisów informacyjnych i materiałów wideo. Jak sam przyznaje, to już trzecia dekada jego pracy przed mikrofonem.
Bursztynowy mikrofon jest dla mnie podsumowaniem blisko dwudziestu ośmiu lat pracy, bo kiedy spoglądam na kalendarz, to tę pracę rozpocząłem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, aż nie chce się wierzyć. I to była praca zawsze związana z mediami publicznymi. Najpierw Polskie Radio w Bydgoszczy, później Telewizja Polska w różnych oddziałach, no i na końcu Radio Gdańsk. Radio Gdańsk, które w tym momencie docenia to, co robię również w tej rozgłośni, ale dla mnie osobiście to podsumowanie całej mojej medialnej działalności.
Tomasz Klinger jest również autorem cotygodniowej audycji Kalejdoskop Radia Gdańsk. W każdą środę w towarzystwie ekspertów porusza najważniejsze tematy międzynarodowe. Nie brakuje również zagadnień związanych z bezpieczeństwem energetycznym kraju. Nasz radiowy kolega znany jest z picia kawy i prowadzenia dobrych, czasem przedłużających się rozmów.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.